To skoro cła są takie dobre, to dlaczego nie wprowadzić cła na poziomie województw, czy nawet miast?
To jest dobry powód. Nie ma potrzeby wprowadzać ceł na podstawie województw albo miast, ponieważ mamy redystrybucję między tymi województwami. Nie musimy się martwić, czy pieniądze albo biznesy, albo inne rzeczy wypływają z województw, ponieważ mamy organ, który pobiera pieniądze z różnych fragmentów Polski, z różnych województw i później te pieniądze może przeznaczyć, nie zawsze, ale mógłby przeznaczyć na rozwój innych regionów. Dlatego na przykład w Unii Europejskiej tworzymy jeden obszar cłowy i też, ponieważ mamy redystrybucję w środku Unii Europejskiej, wtedy też tych ceł nie potrzebujemy, ponieważ mamy inne narzędzia, żeby chronić ludzi przed konkurencją między sobą. Jedynym dobrym rozwiązaniem, żeby nie było ceł na całym świecie, nie było żadnych taryf, byłby rząd światowy. Rząd, który jest w stanie przenosić właśnie pieniądze z różnych rzeczy, nie tylko jako ONZ na po prostu dobrowolnej podstawie. Więc możemy osiągnąć brak taryf, ale wydaje mi się, że dużo ludzi, którzy narzekają na taryfy i którzy narzekają na ich używanie, raczej nie byliby fanami rozwiązań, które usunęłoby ich potrzebę.